Świerczewski Krąg, Stowarzyszenie Ludzi Trzeciego Wieku, niby zwyczajnych, a jednak innych. Seniorzy wchodzący w skład tej organizacji potwierdzają swymi słowami zasadę: nieważne ile człowiek ma lat, ważne na ile się czuje.
Naszym zadaniem, celem jest zagospodarować, że tak powiem, cały wachlarz codziennego życia człowieka.
Świerczewscy seniorzy niezwykle aktywnie spędzają swoją emeryturę poprzez między innymi
Wspieranie zdrowia, profilaktyka zdrowia u ludzi starszych daje naprawdę zauważalne, konkretne, namacalne efekty.
Hasło profilaktyki zdrowia seniorzy zgromadzeni w Stowarzyszeniu Świerczewski Krąg rozumieją jednak nieco inaczej niż część ich rówieśników. Chodzą oni bowiem na zajęcia z gimnastyki prowadzone na basenie, a także uczęszczają na kurs samoobrony. Dla mniej aktywnych seniorów przewidziane są inne zajęcia: gotowanie, malowanie, haftowanie.
To jest wszystko nasze rękodzieło.
Stowarzyszenie Świerczewski Krąg swoje wyroby udostępnia również innym, między innymi na festynach w Szreniawie.
W ramach naszych zajęć powstaje też sporo naprawdę pięknych rzeczy. Są to i na szkle malowane obrazki, i zdobione butelki, i kompozycje roślinne.
Dla niebojących się wyzwań seniorów przygotowano zajęcia z obsługi komputera, które, jak przyznają założyciele stowarzyszenia, cieszą się ogromną popularnością. Stowarzyszenie Świerczewski Krąg istnieje od pięciu lat. Wcześniej swoją siedzibę miało przy ulicy Trąbczyńskiego, a od marca bieżącego roku znajduje się na osiedlu przy ulicy Grabowej. Efekty działania tej niecodziennej organizacji widać gołym okiem.
Widzimy uśmiechy na twarzy, widzimy wśród uczestników to, że starsza pani nagle zadbała o swoje, swój wygląd, o, o to, że pomyślała o tym, żeby się ładnie ubrać akurat na to spotkanie, żeby włosy przyczesać, żeby się troszkę odmłodzić.
Stowarzyszenie zrzesza siedemdziesięciu seniorów, którzy każdego dnia między godziną szesnastą a dziewiętnastą, spotykając się przy ulicy Grabowej dwadzieścia dwa B, znajdują sposób na odwieczne marzenie człowieka – eliksir młodości. Stare łacińskie powiedzenie głosi: nieustannie douczając się, dochodzę do wieku dojrzałego. Jednak przykład seniorów ze Stowarzyszenia Świerczewski Krąg pokazuje nam inną piękną prawdę. Osiągając wiek dojrzały, dzięki douczaniu się i chęci działania, osiągam ponownie młodość. Marcin Zawada.